Już siemanko, z tej strony Milo, a dzisiaj sobie nagrywamy Granny Chapter dwa. I ze mną dzisiaj jest? Tak. Wandal.
Hej.
Ja nie gram na, na, na... Gram na razie na easy. Os- Damy... Damy... Easy, damy gra... Grand P G damy.
Poczekajcie, coś wam puszczę. Coś wam puszczę.
Sorry. Zaraz znowu się widzimy.
To było subskrybujcie.
Dobra, subskrybujcie nasz kanał i dzwoncie z dzwoneczkiem, a my lecimy. Dobra, ładuje się. Gramy na samą Grand, na samego dziadka. Możecie już spać na nowy odcinek Wandala właśnie z Granny Chapter dwa, to było naprawdę szalone.
No graj.
Yy, day, dzień pierwszy. Więc lecimy dalej.
Co?
Okej, lecimy dalej. Dobrze. I zrobimy takie coś. Pyk. I od razu się chowamy tutaj. I dziadek tutaj przyjdzie, a my pójdziemy spokojnie na górę. Dawaj, dziadek. Dawaj, no, dawaj. Idzie nasza gwiazda. O, pięknie. Yy, Okej. Okay. Yy, tutaj Spark Plug. U Wandala jakbym na odcinkach to już troszkę kapuje. Tutaj wyjdzie, więc nie jest ciekawie. Nie wiem, gdzie on jest, więc akurat znowu się widzimy. Ja cię, dziadek tutaj jest. Przyda ci się to na przyszłość. Ja cię, ale dziadek mnie goni. Kurde. Lecimy na dół.
Yy, Okej, teraz jesteśmy tutaj. Pyk. Dajmy tutaj spark plug. Ośmiornica. Pyk. Lecimy dalej. Aby go tutaj nie było. Jak tutaj będzie, to jestem wkurzony. O, tam jest. Okej. Stun gun. Pik, lecimy dalej. Strzelimy bab dziadka. Patrzcie. Ja cię! Nie zdążyłem go zabić.
Co?
Już miałem stun guna. Teraz będzie trzeba znowu robić ten trik. Trudno.
No trudno.
Trudno, trudno. Cztery minuty i już zginąłem.
Ale co?
No bo już zginąłem. Wandal mówi, a co? Bo zginąłem. Pyk, zamykam szafkę. Robię taki myk, że idę tutaj. Patrzę, czy dziadek już tam idzie. I od razu dajemy się na górze po stun guna. I lecimy dalej. Mm, no, chodź, chodź. Chodź tutaj, dziadek. Dlaczego nie idzie? O, idzie. Patrzcie. Przy, przysz, przyszedł tutaj. A myślałem, że strąciłem już obraz. Lecimy dalej. Yy, pyk. Teraz musimy poczekać, aż on tutaj przyjdzie. Za chwilę znowu się widzimy. Idzie dziadek. Bierzemy go. Dobra. Mm, no, gdzie ten... Dawaj klucz. Pyk. Więc otwieramy od razu. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. Botki. To dobrze. Rzucimy go sobie tutaj.
Yy, teraz się wspinamy na górę. Ja cię... Hmm, kurde, nie wiem, bo chciałam wam ucieknąć dzisiaj na tym odcinku. W Granny Chapter dwa. Patrzcie. Hand wheel. Obok steering wheel. Fajnie. Yy, no nie wiem, gdzie on może być teraz się zrespić. Zaraz znowu się widzimy. Jak widzicie, jestem tutaj. Door handle, więc sorki. Okej, dziadek już jest. Widzę go na własne oczy, więc lecimy. Pierw stun gun. Wrzucimy go tutaj, bo mam już crowbara, więc dobrze, bo crowbar jest przydatny. Na przykład, o tutaj, jak to rozbijemy, to co dostajemy? Gasoline can! Dobrze, że gasoline. Więc tutaj spatrzymy, czy w szafkach nic nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Weapon key tam był. Ale mamy na razie stun gun, więc niepotrzebny nam jest on. To już, już patrzyłem. I tak tam nic nie ma, więc trudno. Lecimy naładować ten nabój. Ten gasoline.
Co tam?
No, właśnie prawie przeszłem grę. Już, już, już przejdę grę właśnie.
Teraz?
No.
A ile ty by to zajęło?
osiem minut.
Dlaczego od tego ci nie...
Jak widzicie, Wandal tutaj mówi. Już tutaj ładuję pyk, F.
I to zaraz jedziesz?
Jeszcze potrzebuję jeden szczegół.
Dziadziuś to przyjdzie. Se, se,
To, że... No nie wiem, gdzie on może być. Dziadek... Dziadek gdzie będzie na górze. Ma naładowany pistol, więc lecimy. Za chwilę znowu się widzimy. Jestem z powrotem. Teraz daję tutaj pyk. I lecę dalej. Szybko. Szybko. Bołtki, bołtki, bołtki. Okej, lecimy dalej. Tu jest. Tu jest, pyk. Uciekamy od tego dziwnego dziadka, please. Please, szybko. Lecimy dalej. Oby już uciekliśmy z tego dziwnego domu. O, pyk. Pyk, już jesteśmy tutaj. Udało się, uciekliśmy od dziadka. Engines. Co jeszcze? Czekajcie. Gasoline. Czekajcie, za chwilę znowu się widzimy. Dobra, lecimy dalej. Już chyba możemy uciec. Uciekamy od babci. Co ciągle nie pasuje? Za chwilę znowu się widzimy. Już uciekamy właśnie z domu bab... Gra... Y, dziadka, więc lecimy. Net a bołtki?
Trzy. Um.
O, a przecież tu jest bołtki. No wiesz, to jak go biorę?
No to bierz szybko. Uwaga, i uciek.
And... Tak, uciekamy od, od dziadka. Patrz, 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 dziadek, pa. Ach, no właśnie. No trudno.
I teraz. What?
Brawo, brawo, dzięki, dzięki. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, ale pierwszy raz w Granny uciekamy, więc trzymajcie się, ciepło, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!